Nauka napędza świat. Na świecie jest trzynaście i pół tysiąca uczelni biznesowych, które kształcą przyszłych liderów biznesu. Absolwenci najlepszych z nich mają realny wpływ na wzrost gospodarczy i rozwój społeczny. Zmieniają świat na lepszy. Ranking Financial Times stu najlepszych na świecie uczelni biznesowych. Wśród nich jest Akademia Leona Koźmińskiego. To też najlepsza uczelnia ekonomiczna w Polsce według rankingu Perspektyw. Jak to się zaczęło? Akademia Leona Koźmińskiego powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jej pierwszy rektor, profesor Andrzej Koźmiński, kierował się wizją stworzenia nowoczesnej, odpowiedzialnej szkoły biznesu, najlepszej w tej części Europy. Dziś najwyższą jakość kształcenia i prowadzonych tu badań potwierdzają akredytacje uznanych międzynarodowych instytucji A A C S B, E Q U I S i A M B A. Uczelnia prowadzi studia licencjackie, magisterskie, podyplomowe i M B A w języku polskim i angielskim. Ma własną szkołę doktorską. Jest znanym ośrodkiem badawczym w dziedzinie nauk społecznych, który charakteryzuje interdyscyplinarność i odpowiedzialność etyczna. Wykładowcy są cenionymi ekspertami, szeroko dzielącymi się wiedzą i wynikami swoich badań. Studiuje tu dziewięć tysięcy osób, w tym dwa tysiące cudzoziemców. Studenci mogą uczestniczyć w wymianie międzynarodowej z dwustoma uczelniami z całego świata. Podczas nauki mają możliwość realizowania swoich zainteresowań, uprawiania sportu czy wolontariatu. Studia w Koźmińskim dają najnowszą wiedzę, zapewniają wartościowe staże w cenionych firmach w kraju i za granicą. Dają wyjątkowy napęd do przedsiębiorczości, podbudowany etyczną postawą i wrażliwością społeczną. Tworzymy społeczność, która z pasją i energią stawia czoło współczesnym wyzwaniom. Już pięćdziesiąt tysięcy naszych absolwentów pracuje i troszczy się o lepszy świat. Akademia Leona Koźmińskiego. Dbamy o Twoją przyszłość. Czytał Michał Żebrowski, absolwent Akademii Leona Koźmińskiego. Pozdrawiam.